Rozmowa kwalifikacyjna to moment, w którym możesz przedstawić siebie jako idealnego kandydata czy kandydatkę na dane stanowisko, dowodząc swoich umiejętności, doświadczenia i pasji. Każda rozmowa kwalifikacyjna jest inna, bo każda organizacja ma swoją unikalną kulturę, która wpływa na atmosferę, styl komunikacji i oczekiwania podczas spotkania. Firmy różnią się pod wieloma względami. Niektóre mogą preferować formalny strój i język, podczas gdy inne mogą akceptować bardziej swobodne podejście. Istotne jest, aby zrozumieć specyfikę danego miejsca i móc odpowiednio dostosować swoje zachowanie. Już na początku możesz założyć, że w technologicznym startupie spotkasz mniej formalną atmosferę niż w dużej korporacji bankowej. Nie ma jednego uniwersalnego schematu, który można by zastosować w każdej sytuacji. Kluczem do sukcesu jest umiejętność zorientowania się, jakie obyczaje i zasady mogą panować w miejscu, w którym chcesz pracować. Po pierwsze, zacznij od sprawdzenia, jak dokładnie został określony zakres obowiązków i jakie wymagania są stawiane kandydatowi. Zwróć uwagę, czy w ogłoszeniu wskazano warunki zatrudnienia, takie jak proponowane wynagrodzenie, benefity pracownicze czy rodzaj umowy. Następnie upewnij się, że Twoje CV zawiera wszystkie niezbędne informacje, które korespondują z warunkami opisanymi w ogłoszeniu o pracę. Jeśli nie, ale posiadasz odpowiednie kompetencje, pamiętaj, by powiedzieć o nich podczas rozmowy. Jeśli obawiasz się, że o czymś zapomnisz, po prostu to zapisz na kartce, którą zabierzesz ze sobą. Po drugie, musisz wiedzieć, gdzie chcesz pracować. Dowiedz się, czym dokładnie zajmuje się firma, gdzie ma swoje oddziały, ile osób zatrudnia. Sprawdź też, co mówią o niej internauci. Jeśli masz taką możliwość, porozmawiaj z pracownikami. Bądź przygotowana lub przygotowany. Pamiętaj, że podczas rozmowy jesteś podmiotem, a nie przedmiotem. Pracodawcy ma na tobie zależeć dokładnie tak samo, jak tobie na nim. Koniecznie przygotuj też pytania, które chcesz zadać pracodawcy. Pod koniec spotkania często pojawia się sugestia, czy chcesz jeszcze o coś zapytać. Jednak w natłoku myśli trudno wyodrębnić kwestie rzeczywiście istotne. Jeśli przygotujesz się wcześniej, o niczym nie zapomnisz. Po trzecie, zwróć uwagę na termin rozmowy. Godzina spotkania musi być dogodna dla obu stron. Jeśli zgodzisz się na termin zaproponowany przez pracownika firmy, zrób wszystko, by przybyć na spotkanie. Przełożenie rozmowy to ostateczność. Jednak zdarzają się sytuacje, w których jest to konieczne, na przykład choroba, ważne sprawy rodzinne, stłuczka. Co zrobić w takich przypadkach? Jeśli chcesz zmienić termin spotkania, poinformuj o tym jak najszybciej.
Pozwoli to drugiej stronie efektywnie zarządzić swoim kalendarzem. Przygotuj termin, który proponujesz na spotkanie, jednak jeśli druga strona zaproponuje inny, zrób wszystko, co w Twojej mocy, by się dostosować. W końcu to z Twojego powodu trzeba ustalić inną datę. Przeproś i wytłumacz, z czego wynika konieczność zmiany planów. Pomoże to pracownikowi firmy zidentyfikować, czy Twoje podejście do pracy jest naprawdę poważne. Jeśli rezygnujesz z udziału w rekrutacji, obowiązkowo poinformuj o tym firmę. Nigdy nie urywaj tak po prostu kontaktu, nie przychodząc na spotkanie i nie odbierając telefonu. Takie zachowanie będzie skrajnie niegrzeczne i nawet nie wiesz, kiedy przyjdzie ci za nie zapłacić. Świat jest mały. Być może spotkasz jeszcze kiedyś osobę, z którą byłeś umówiony lub umówiona, na przykład za kilka lat w innej firmie lub nawet w tej samej, gdy ponownie będziesz poszukiwać zatrudnienia. Zawsze zostawiaj po sobie dobre wrażenie. Pierwsze kroki do przygotowania się do rozmowy już za Tobą. W kolejnej lekcji przymierzymy się do dress code'u. Podpowiem Ci, jak ubrać się na rozmowę kwalifikacyjną. Zapraszam.